<laughs> Także tak, jadę autostradą, 10 stopni. Nie jest zimno, ja bym to powiedział, że jest rzeźko. Dzisiaj trochę żałuję, że nie mam kufrów zdejmowanych i zamykanych na kluczyk. Ale cóż. Także dwa telefony, jeden nawigacja, drugi jako telefon. Jedzie się w miarę spoko. Jestem na mopie. Zatrzymałem się na chwilę, żeby się zagrzać. Także no, ahoj, witaj przygodo. Jak to mówią piraci. Właśnie mijamy, co to jest? Rożnowskie, tak? Jezioro Rożnów, był to Rożnowskie chyba jezioro. Asfalt jaki? Śliski będzie, jak myślisz? No to. Dzisiaj po 152 kilometrach jestem. I jesteśmy bardzo blisko Nidzicy. Pięknie jest. No motorek spisuje się bardzo dobrze. Cały czas go trzymam tak 5-6 tysięcy obrotów. Jakoś wibracji już teraz nie czuć, chyba się dotarł. A jak chcesz, to mnie wyprzedź. Jak chcesz szybciej pojechać. Dobra, widzę cię. Tylko się nie zabij. No mój kolega jedzie, dawca. Tak, na tym zjeździe to jest tam.
Ty, Tatry widać stąd już.
No. A my będziemy jechać z drugiej strony.
No będziemy wzdłuż jechać. Jesteśmy na zaporze w... O, tam jest ten zamek. Nidzicy. Mamy już do Tatry i w zasadzie ja je ładnie widzę, ale wy pewnie na kamerze tego nie zobaczycie tak ładnie. I w takiej okazałości, jak one wyglądają. W ogóle mamy plan jechać wzdłuż granicy Parku Tatrzańskiego. Tam jest taka droga Oswalda, Bencwalda, coś takiego, tak się nazywa. Także wzdłuż mają być jakieś tam punkty widokowe jeszcze. Także zobaczymy. No i dzisiaj jeszcze na obiad po polskiej stronie i spadamy na Słowację. O proszę. Jaki piękny widok. Ciekawe, jak takie Tatry powstały. Grzegorz, co jak uważasz?
Tatry to góry fałdowe orogenezy alpejskiej, stąd też charakteryzuje je tak zwana młoda rzeźba terenu. W epoce późnej kredy, w ramach fazy subhercyńskiej, skalne serie zostały sfałdowane i przesunięte o wiele kilometrów na północ.
O, zarąbiste widoczki. Ja tak mówiłem, że koło Dębicy, no to też fajne drogi, tamto, siamto. No są tam górki jakieś, ale ja lubię te drzewa wysokie, takie iglaste. A u nas iglastych nie ma. Źle pojechaliśmy, ale czekaj. Musimy się zatrzymać, bo ja nie wiem, dokąd mnie nawigacja prowadzi w ogóle. Teraz. Dobra, teraz jedziemy no chyba tam, czyli chyba w lewo. Tak, jedziemy w lewo. I będziemy już dojeżdżać do tej drogi Oswalda Bencwalda. Dobra jest. No to no prowadź, prowadź.
Powiedzieli, że w prawo.
No.
Także omijamy, do kamery teraz mówię. Omijamy zakazy ruchu jakimiś drogami. No. Nie wiem, gdzie jest Morskie Oko. Będziemy jechać drogą, już ci mówiłem, Oswalda Bęcwalda.